Także poprzez cierpienie, poprzez te moje nałogi, poprzez właśnie między innymi rozstanie się z mamą mojej córki, czyli z tak zwanym rozpadem naszej rodziny. I po tych wszystkich właśnie, że tak to powiem, problemach, jestem wdzięczny za to wszystko, że to mi się przytrafiło w życiu, bo dzięki temu jestem tu, gdzie jestem i mogę się dzielić tymi doświadczeniami z wami, bo to pomogło mi zrozumieć życie, to kim jestem i dzięki temu odnalazłem prawdziwy sens życia. I to tak naprawdę jest prawdziwym szczęściem. Ta sama właśnie myśl o tym, że jest prawdziwa miłość, że jest cel, którym jest właśnie powrót do oryginalnego domu, no to ta sama myśl, to samo uczucie daje mi niesamowitą radość i nic poza tym się nie liczy tak naprawdę, bo reszta to są dodatki, właśnie to, co tutaj wcześniej Einstein powiedział. Chcę poznać myśli Boga, a reszta to są szczegóły. Tą myślą Boga jesteśmy my sami. To jest właśnie uświadomienie sobie tego, kim jesteśmy. I uważam, że to jest coś najpiękniejszego, co mi mogło się przytrafić właśnie w tym kołchozie pracy, który jest tutaj na ziemi.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.